Udar czy poważny wypadek kończy się z reguły długą rehabilitacją. Teraz oddział rehabilitacji specjalistycznej miałby powstać tu, w wyrzyskim szpitalu.
Dużo ludzi jeździ prywatnie, płaci wszystko, tak by tutaj kolejek mniej było, nie?
I daleko i...
Moim zdaniem powinno być.
Ja myślę, że dobrze. Powinno to być, nie? Jak najbardziej.
A tu jest miła obsługa, że no naprawdę pochwalić.
Oddział miałby przyjmować pacjentów z chorobami neurologicznymi. Leżeli tu chorzy z różnego rodzaju niedowładami po urazach kręgosłupa czy udarach. Przygotowania już trwają.
Tutaj, gdzie jesteśmy, akurat jest ta sala rehabilitacyjna.
Koszt jej wyposażenia to niecałe trzydzieści tysięcy złotych. Za tę kwotę zakupiono między innymi stoły stabilizujące kręgosłup, stoły do masażu oraz specjalną kabinę do ćwiczeń z obciążnikami i drabinkami. Oddział powstanie w miejscu zlikwidowanego oddziału ginekologiczno-położniczego. Będzie tu dwadzieścia jeden łóżek. Zdaniem prezesa pomysł ma szansę na powodzenie.
Ponieważ takiego oddziału w naszym powiecie i w powiatach okolicznych nie ma, więc jeszcze we wrześniu, jeżeli nam się uda, będziemy chcieli podpisać taki kontrakt z Funduszem Zdrowia. A w przyszłym roku planujemy uruchomić kolejny oddział, czyli oddział rehabilitacji kardiologicznej.
Potrzebna jest także kadra. Pracę przede wszystkim znajdą tu rehabilitanci. Logopeda w szpitalu już jest. Tak samo jak pielęgniarki z dawnego oddziału ginekologiczno-położniczego. Pacjent będzie mógł spędzić na oddziale w Wyrzysku nawet kilka tygodni, do momentu znacznego polepszenia swojego stanu zdrowia, bowiem rehabilitacja choćby po udarach mózgu jest kluczowa.
To bardzo ważna część kontynuacji leczenia pacjentów, kontynuacji tego leczenia farmakologicznego, intensywnego, ponieważ w wielu schorzeniach, szczególnie w naszych neurologicznych, ale nie tylko, pacjent wymaga ogromnego wsparcia rehabilitanta.
Zaniechanie rehabilitacji powoduje najczęściej brak pełnego powrotu do zdrowia, dlatego odpowiednie wsparcie zaczyna się już podczas leczenia na oddziale w szpitalu.
Oczywiście jak ta hospitalizacja się kończy, bardzo często ta rehabilitacja jest potrzebna dalej. Tutaj potrzeba oddziału rehabilitacyjnego, tutaj u nas w szpitalu w Pile takiego oddziału nie mamy. I ci pacjenci są wysyłani, po prostu kierowani do szpitali, których rehabilita-, takich oddziałów rehabilitacyjnych, gdzie ta rehabilitacja jest możliwa.
Pacjenci ci z reguły wysyłani są do szpitali w Trzciance, Szamocinie czy nawet do Białogardu. Jest to jednak z reguły rehabilitacja ogólna. Problem pojawia się wtedy, gdy pacjenta trzeba wysłać na leczenie specjalistyczne. Wtedy trafiają oni na przykład do Kowanówka pod Poznaniem. Nowy oddział w Wyrzysku ma być także sposobem na problemy finansowe, z jakimi szpital się borykał. Choć z każdym miesiącem stan finansów się poprawia. Po przekształceniach i zmianie kierownictwa oraz dotacjach z powiatu, szpital pod koniec ubiegłego roku miał trzysta siedemnaście złotych przychodu.
Pamiętajmy oczywiście o tym, że kwotą prawie półtora miliona dofinansowaliśmy z budżetu powiatu działalność szpitala powiatowego w Wyrzysku. Natomiast co jest takie budujące? Budujące jest to, że gdybyśmy nawet tego dofinansowania Nie udzielili, to strata i tak byłaby o dwadzieścia pięć procent niższa niż w latach ubiegłych.
Prezes placówki w Wyrzysku ma nadzieję, że Narodowy Fundusz Zdrowia zakontraktuje usługi na rehabilitację neurologiczną, a w przyszłości także rehabilitację kardiologiczną. Być może nastąpi to już w przyszłym roku.